Hej, Szczękowa Przygoda to taki mini cykl o mojej drodze do operacji szczęki. Ten cykl to jest taki podcykl RYJaliti show, czyli mojej całej drogi do operacji, ale tutaj bardzo skondensuję już tę wiedzę i przekażę swoje dotychczasowe doświadczenia. Pokażę Wam, jak zmieniła się moja szczęka dotychczas w samym aparacie, czego się boję i jak zamierzam się rehabilitować, ile to wszystko kosztowało i wiele, wiele innych kwestii. Pamiętajcie, że nie jestem lekarzem i też nikogo nie chcę ani namawiać, ani straszyć całym tym tematem, po prostu dzielę się swoimi doświadczeniami. Zapraszam. A w tym odcinku pogadamy sobie o tym, dlaczego w ogóle zdecydowałam się na operację. Już jest tutaj na kanale taki odcinek, ale jeszcze z dłuższej perspektywy tej całej drogi m, mogę, myślę, powiedzieć więcej i bardziej precyzyjnie o tych wszystkich przyczynach. Po pierwsze, dlaczego się zdecydowałam, mogę podzielić na parę kategorii. W ogóle mówię jakoś, dzisiaj jestem jakaś zatkana, ale słuchajcie, to dlatego, że chcę to bardzo mm, ustrukturyzować. Pierwsza przyczyna to oczywiście zdrowie. Druga przyczyna to mm, funkcjonowanie, a trzecia przyczyna to wygląd. Więc są trzy aspekty, nie tylko dwa, zdrowie i wygląd, tylko jeszcze dodałam to funkcjonowanie. Za chwilkę Wam powiem, jak to się dzieli dalej. Zdrowie to oczywiście zęby. Pytanie było, czy na przykład wada szczęki mocno zniszczyła Twoje zęby? Jak najbardziej. Otóż bardzo mi pościerała zęby do tego stopnia, że jak porównamy sobie mój wycisk przed aparatem, zobaczcie na to, zwróćcie uwagę na jedynki, jakie one są starte po prostu. Tutaj jest no dosłownie starte. I porównajcie sobie teraz z moimi jedynkami. Dłuższe, prawda? No właśnie. Jedna trzecia moich jedynek została dorobiona w trakcie leczenia. Trochę, żeby chyba mi poprawić humor, a trochę, żeby lepiej później można było to wszystko złożyć podczas operacji już z docelową długością zębów, jaka powinna być. Ale tutaj, no, jest po prostu pościerany cały przód. Te zęby zawsze mi się wydawały normalne i właśnie proste, bo są takie równe. No, a się okazało, że to równe to jest dlatego, że jest tak starte. Za to dół mam pościerany w taki sposób, że zęby dolne mi się położyły i tutaj, o to wszystko, tutaj ta powierzchnia, o tutaj jest taki, widzicie, wyszczerbieniec, o ta powierzchnia, czyli tak bardziej pod skosem, właśnie też mi się wszystko, halo, halo, tu jestem, to wszystko mi się wyszczerbiło. No a oprócz tego coś, słuchajcie, z czego sobie nie zdawałam sprawy, czyli to, że ja nie mogłam nigdy w zasadzie dobrze umyć zębów i ich dobrze odkamienić, nie, nie mogłam prowadzić tej profilaktyki przeciwko kamieniowi na zębach, bo miałam tak stłoczone te zęby, szczególnie właśnie na dole. One były tak stłoczone, że właśnie tutaj wchodziły aż do środka.
I, i się wszystkie tutaj ściaśniały razem. O, tutaj widzicie też właśnie, no już to się nie mieściło, więc dlatego ten ząb na przykład tak wlazł tutaj do środka. Więc y, zawsze torturą było dla mnie na przykład nitkowanie. Myślę sobie, matko, jak wszyscy mogą nitkować te zęby, też bym tak chciała, no i to o, takie zdrowe wszędzie mówią, a ja po prostu no umieram za każdym razem, po prostu taki ból i taki, nie wiem, taką siłę musiałam w to wkładać, żeby w ogóle tą nitkę tam wcisnąć, a tu się okazuje, słuchajcie, że to jest właśnie stłoczenie. I ja teraz mogę po prostu wziąć sobie nawet, o tu akurat jakiś taki wygryziony, ale czyścik i pomiędzy każdy ząb na dole wsadzić sobie, wybaczcie tę demonstrację, ale ja to po prostu kocham i to jest dla mnie niesamowite, nawet taka mała zmiana, wiecie, dla osób, które nigdy nie miały z tym problemu, wydaje mi się, że to może być takie, no co w tym jest fajnego, ale dla mnie, gdzie ja trochę, nie to, że mam obsesję, ale uwielbiam dbać o zdrowie i na przykład o zęby, po prostu lubię dbać o zęby. Jest to tak niesamowita teraz możliwość, którą mam i tak się z tego cieszę, że mogę sobie po prostu normalnie umyć zęby. Nawet pomimo tego, że mam aparat, ja uważam, że teraz mogę lepiej umyć zęby niż wcześniej, że warto było, o, warto było. Tak więc jeśli nie macie wady operacyjnej, a tylko macie na przykład bardzo stłoczone zęby i macie problem z higieną zębów, to warto, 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 po prostu będzie taka różnica, że no, myślę, że nie mogę tego lepiej zareklamować niż w ten sposób. I tak tutaj podsumowałam sobie w moim scenariuszu takim mini, człowiek nie wiedział, czego nie miał, czyli mniej kamienia na dolnych zębach, bo też, słuchajcie, kolejna rzecz, gdzie też po raz kolejny się posłużę tym wyciskiem, właśnie dlatego chciałam teraz nagrać, bo jeszcze je mam, później idą do szpitala. Tutaj, po prostu tutaj, jak te zęby leżały tak bardzo tutaj do środka, słuchajcie, tu w tej jaskini po prostu dolnych zębów zbierał mi się tak niesamowity kamień. Ja po prostu robiłam wszystko, naprawdę, płukałam, yy, szczotkowałam wszystko, żeby tego nie było, a, a ten kamień się strasznie zbierał. Ja teraz mam mniej kamienia na dolnych zębach, mając aparat, niż yy, wcześniej nie mając aparatu. Po prostu niesamowita sprawa. No i właśnie ta możliwość oczyszczenia sobie tych przestrzeni międzyzębowych, które, no nie dziwne, tutaj teraz wniosek, ale jakby nikt nigdy nie położył tego aż, taki, aż takiego nacisku na to, chociażby u dentystów, u lekarzy stomatologów. Było pytanie właśnie, co tacy lekarze mogą zmienić w swoim podejściu, żeby lepiej było na przykład osobom z wadami. To właśnie chociażby to, bo co z tego, że wy powiecie, proszę dokładnie myć zęby, jak ja próbuję, ale no przez to, że mam je tak ustawione, nie jest to możliwe, żeby robić to lepiej. Więc tu może taka moja sugestia po prostu, nie to, że wy robicie źle, albo nikt tak nie mówi, nikt nie, nie wie nic i nie pomaga i tak dalej. Tylko jeśli na przykład właśnie widzicie, że ktoś ma bardzo stłoczone zęby i ma ewidentnie dużo ubytków, czy gdzieś na stykach zębów problemy z próchnicą, to być może bez aparatu w ogóle te problemy się będą po prostu zapętlać i ciągle będzie ten problem, bo po prostu nie da się dobrze takich zębów oczyścić. Więc to jeśli chodzi o y, zdrowie i o zęby, czyli właśnie też miałam problemy z próchnicą y, na y, tych stykach zębów. Y, teraz y, nie mam w ogóle tego problemu. Nie wiem, na, naprawdę dbam o te zęby, yy, wcześniej jak i teraz, teraz może jeszcze trochę bardziej faktycznie, ale nie aż o tyle lepiej, żeby aż tak zmniejszył się ten problem, czyli połączenie dobre ustawienie zębów kontra ich stan. Stawy. Co ciekawe, nie mam tragedii, jeśli chodzi o takie badanie u fizjoterapeuty stomatologicznego, więc ja jestem tutaj trochę w szoku, bo myślałam, że wyjdzie coś strasznego i trochę się bałam iść, żebym nagle nie usłyszała, że kurde, w zasadzie to ja powinnam jeszcze tutaj rok pracy zrobić, żeby poprawić ten stan stawów i to wszystko, co się tutaj dzieje. Jak się okazuje, nie jest tragicznie. I tutaj to zrzucam na to, że ja bardzo dużo pracuję jednak głosem, czyli nagrywam zarówno podcasty, jak i właśnie filmy, jak i muszę czasem dużo gadać, żeby przegadać jakieś tematy, chociaż w domu na przykład nie mówię wcale. Więc być może to, że w domu nie mówię wcale, czyli się oszczędzam, ale jak już mówię, to staram się mówić na tyle wyraźnie i dobrze, żeby to było zrozumiałe dla Was, na przykład, to, to funkcjonowanie stawów jakoś jest tak jak dobrymi ćwiczeniami ogólny stan zdrowia poprawiany. I stawy z wiekiem oczywiście mają problem, bo jednak są te większe napięcia i nawet jeśli człowiek dobrze się prowadzi, jeśli chodzi o dykcję, jeśli chodzi o chociażby jakieś masaże czy coś te- takiego, to i tak z wiekiem przy wadzie szczękowej te stawy będą obrywać. A nierzadko one obrywają bardzo i osoby, które przychodzą do takiego fizjoterapeuty stomatologicznego, na przykład właśnie z bólami głowy, migrenami, jakimś napięciem takim mięśniowym, okazuje się, że mają wadę szczękową do operacji i bez tej operacji po prostu no, będzie, będzie tragedia. I są takie sytuacje, że trzeba w ogóle wymienić cały ten staw szczękowy. U nas wydaje mi się, że nie jest aż tak popularny ten zabieg, ale na przykład na zagranicznej grupie o wadach szczęki to jest coś, co mi się non-stop przewija, jest to kosmos. Po prostu jest to wymiana całego tego stawu, jak macie wymianę stawu biodrowego. No i jest to bardzo, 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 bardzo poważna operacja i no, koszt jest niesamowity. I wiadomo, że ten sztuczny staw, no jeszcze nie, nie jesteśmy w takim świecie, gdzie jesteśmy tutaj cyberludźmi, że to jest na plus dla nas, jak dostaniemy takie ulepszenie, taki biohacking sobie zrobimy. Nie, to jest niestety kosztem funkcjonowania i tego, że to, to jest coś, coś gorszego niż to, co mamy naturalnie. Może z czasem, wiecie, no przyszłość, tutaj zachęcam, jak ktoś jest zainteresowany tematem, no to właśnie skupienie się na przykład w samym tym obszarze problemów szczękowych, to jest taka kopalnia Różnych takich niszowych tematów, że staram się bardzo, żeby mnie to za bardzo nie wkręciło, tylko żeby mieć dobrą wiedzę ogólną i móc jeszcze z wami się tym podzielić, ale nie wchodzić już w szczegóły, już nie oglądać tyle tych operacji, nie jarać się tym, bo po prostu nie potrzebuję <laughs> kolejnego tematu do zgłębiania, bo i też po co mi to? Wiadomo, że teraz nagle nie pójdę na medycynę, nie zostanę chirurgiem szczękowym, więc czy jest sens? No nie bardzo. Okej, ale wracając do, do tych problemów ze stawami, to problem ze stawami może nawet wpłynąć na słuch, czyli po prostu go pogorszyć. No i oczywiście ból, bóle głowy, migreny i jakieś takie nawet szumy uszne, dzwonienie w uszach, co mi się czasem zdarza. Taka przebitka, że wiecie, nagle wyłącza wam się dźwięk i słyszycie taki pisk, może ktoś z was takie coś ma, nieprzyjemna sprawa, rzadko to miewam, ale może to być związane właśnie z wadą i najpewniej jest. Drugi filar to jest funkcjonowanie, oddychanie. Przy wadach szczęki często zwężone są drogi oddechowe i nos jest też często skrzywiony, przegroda, większość osób ma z tym problem, ja wiem, że to nie jest tylko przy wadach szczęki, czy tylko ja to mam, ale no przy wadach szczęki jest to o wiele częstsze. I ja wiem, że nawet jak sobie złapię tutaj i jakby wysunę sobie samą skórę i trochę ten nos rozszerzę i rozpłaszczę, bo to się dzieje przy tej operacji, którą będę miała, lepiej mi się oddycha, ale wiadomo, że nie będę sobie <laughs> siedzieć, słuchajcie, i rozszerzać sobie nosa, bo trochę sobie tego nie wyobrażam robić w codziennym życiu. A oddychanie, zwężone drogi oddechowe może wpływać na przykład na chrapanie, czego ja nie robię, bo ja śpię trochę jak taka mumia, wiecie, leżę i tak o, w tej pozycji. Nie chrapię. Ja w ogóle śpię, trochę wyglądam, jakbym już zeszła z tego świata, jak śpię. Po prostu nie ruszam się, leżę w ten sposób. Dziwne to jest. Zawsze wszyscy się śmieją z tego w sumie, jak widzą, jak śpię. Ale na przykład mam bardzo otwarte usta, więc może tutaj sobie jakoś to kompensuję w ten sposób, tak jak z wymową dużo rzeczy sobie kompensuję, na przykład głośnością mówienia, czy jakoś tak, ja czuję, że bardziej mówię stąd w ogóle, jakoś mówię ty, tym rejonem. Po operacji też planuję iść na zajęcia ze śpiewu, z emisji głosu. Może powinnam to zrobić przed, ale wiecie, nie mam już siły, już mam strasznie dużo pracy pracowej, rzeczy związanych z całą operacją, aparatem, zębami i po prostu już nie mam gdzie tego wcisnąć, ale po operacji jak najbardziej chcę się tym zainteresować, więc tutaj ten oddech i ta wymowa, to wszystko wpływa na powiedzmy to, że na przykład szybciej się męczę, chociaż i tak mam dobrą kondycję, ale wiem, że mogłabym mieć lepszą i mogłabym na przykład lepiej ćwiczyć, na przykład no bardziej wydajnie i na przykład też budzić się bardziej wypoczęta, bo więcej powietrza sobie dostarczam i nie muszę tak otwierać ust, bo też wtedy jest suche powietrze dostarczane no dalej, <laughs> jak wdychamy, a nie jak idzie przez nos, gdzie tam trochę się nawilża. Na ile to jest w ogóle jakiś tam bullshit, to nie wiem, możecie tutaj sprostować, bo zawsze mi wszyscy mówili, oddychaj przez nos, to jest zdrowsze i tak dalej. Nie wiem, czy to jest prawda, bo może to jest tylko jakieś takie, wiecie, miejska legenda, ale no raczej myślę, że to jest prawda, że powinno się jednak oddychać przez nos, tak w standardowym y, życiu. Nie mówię o tym, że jak ktoś biegnie, czy robi sprint, no i potrzebuje nagle tego powietrza, bardzo dużo wdechnie sobie przez usta, no to okej, wiadomo, lepiej to niż się udusić, ale Wiecie, o co mi chodzi. Lepiej nie mieć zwężonych dróg oddechowych, tak podsumowując. Więc to jeśli chodzi o funkcjonowanie. A jeśli chodzi o wygląd, no to oczywiście takie zjawisko jak dys- dysforia, mam nadzieję, że to dobrze mówię, która polega na tym, że no patrzycie na swoją twarz, ale wiecie, że to powinno trochę inaczej wyglądać i nie czujecie się do końca sobą. I ja na przykład y, lubię się uśmiechać i wyobrażam sobie siebie jako osobę, która się uśmiecha, a tego nie robię. Unikam tego, bo wtedy mi się deformuje strasznie twarz i mam o wiele mniejszą kontrolę nad mimiką niż jak zrobię, wiecie, coś takiego. A to jest taki dziwny, głupi, trochę sztuczny uśmiech, więc nie, nie, nie lubię tego, tak? Że muszę robić taki cyrk, żeby po prostu zrobić sobie normalne zdjęcie. Także wolałabym po prostu, wiadomo, że i tak każdy ma wtedy lepszą czy gorszą klatkę, ale zwróćcie uwagę, możecie zrobić taki eksperyment na moich filmach. Zatrzymajcie losową klatkę mojego filmu i y, ja rozumiem, że dla niektórych to jest memiczność i dla mnie to też jest zabawne, bo często to są takie śmieszne momenty i można zrobić miniaturkę specjalnie nie robiąc głupich min, co na YouTubie zazwyczaj się robi specjalnie, a u mnie no stop klatka prawdziwa, to jest właśnie ta głupia mina. Jak zrobicie tą stop klatkę, to nie ma momentu, żebym miała właśnie normalną twarz, jakąś zrelaksowaną, nienapiętą, niewykręconą w dziwny sposób, więc no przeszkadza mi to, tak, że jak mówię i nikt nie robi stop klatki, to jest okej, bo to wszystko się zaczyna jakoś tam blendować, ludzki mózg tego nie, nie łapie, ale jednak nie jest to normalne. Nie jest to normalne, nie jest to takie naturalne, więc trzeba się na przykład do mnie przyzwyczaić i do mojego głosu. I to może nie być do końca związane też z wadą, że tak w taki specyficzny sposób akcentuję, ale sama wymowa na przykład może być związana. Zobaczymy. Wolałabym mieć te ustawienia fabryczne i nie mieć od razu minus sto na starcie w porównaniu do innych ludzi, tylko mieć ten poziom bazowy i później móc wręcz poprawić sobie to wszystko, a nie próbować doczołgać się do, do tego statusu, który powiedzmy osoby bez wady szczęki mają od razu na starcie, tak? E, jeszcze obiektywne bycie atrakcyjnym. Wiecie, no jest coś takiego. Jakby możemy sobie wmawiać, że y, oceniamy ludzi, tak, bo jak jesteś dobrym człowiekiem, to, to jest wewnętrzne piękno, coś tam. Okej, ale tak szczerze, to jest bullshit, bo jednak mamy efekt aureoli, czyli ładni ludzie y, z góry są kojarzeni z dobrem, z jakąś delikatnością, łagodnością, z takim miłym usposobieniem. Istnieje coś takiego. I były przeróżne badania, czy to właśnie jakieś tam randki w ciemno, w sensie wiecie, takie, że raz się spotykacie, nie, to chyba nie jest randka w ciemno, ale jakiś taki, o, speed dating to się chyba nazywa. No więc o wiele większy procent jakoś tam było właśnie, że te osoby atrakcyjne, nawet ostatnio u Bogna Skinology akurat znowu widziałam ten temat właśnie też, który już któryś raz sama no gdzieś tam spotykam i faktycznie właśnie o tym efekcie aureoli mm, się dowiaduję i utwierdzam się właśnie w tym przekonaniu, że no tak jest. Albo No wiecie, też mm, pewne cechy budowy twarzy są kojarzone z młodością, bo też na przykład u dzieci, u młodych osób są inne te proporcje. Na przykład dlatego kobiety z retrogenią mają trochę łatwiej, no przepraszam bardzo, tak jest, ponieważ mają takie dziecięce rysy twarzy i owszem, może to pójść w niekorzystną stronę, czyli taka osoba może być uważana, nie wiem, za głupszą albo niepoważną, ale też w drugą stronę, na przykład ja jestem zazwyczaj odbierana w ogóle też za osobę starszą i że wyglądam staro, chociaż uważam, że wyglądam młodo, młodziej niż tyle lat, ile mam. Po pierwsze z uwagi na moje usposobienie i, i sposób myślenia, a po drugie, no na przykład uważam, że moja cera jest w bardzo dobrym stanie jak na osobę, która no, ma już ponad trzydzieści lat, więc czuję, że ta operacja przywróci mnie do takiego ustawienia fabrycznego, że będę odbierana z, o, za osobę młodszą niż, niż jestem faktycznie, gdzie też na taki wiek się czuję. I nie chodzi mi tutaj o na przykład to, że gdzieś tam jakaś zmarszcz, zmarszczka czy coś, to szanuję, lubię, chociaż może kiedyś sobie coś z tym zrobię, tak nie wykluczam. Chodzi o takie bycie w zgodzie ze sobą i z tym obrazem siebie, jaki mamy i z tym, jak być powinno. Mam, ja mam taki obraz siebie, jak być powinno i też z tym, że na przykład co, co z tego, że dbam o na przykład swoją formę, że staram się w miarę jakoś tak czuć dobrze w swoim ciele, jeśli mi chodzi o poziom wysportowania czy, czy jakiś taki ogólny swój wizerunek, gdzie i tak w zasadzie ta twarz jest najważniejsza, bo też spytacie, co jest bardziej atrakcyjne, ładna twarz, a subiektywnie dla jakiejś tam osoby brzydka reszta, czy brzydka twarz i tutaj figura po prostu top modelki. No właśnie, odpowiedź jest tutaj też oczywista. Oczywiście, że ładna twarz ratuje całą sytuację, bo to jest też coś, na co zwracamy najbardziej uwagę. I naprawdę mogę się naczytać miliona komentarzy, Agnieszka, nie, bo liczy się to, jakim jesteś człowiekiem. Jak prawda. Fakty są inne i badania, nauka też potwierdza to, co mówię, że no niestety ten wygląd jest po prostu ważny i wygląd twarzy jest bardzo ważny i nasz mózg jest skonstruowany tak, że zwraca uwagę na twarz, bo też idziemy ulicą i na przykład, nie wiem, widzimy jakiś kosz na śmieci z dziwną pokrywką, mamy takie, o, jakaś twarz, no nie? <laughs> W sensie nasz mózg wyszukuje twarzy i też ma pewien obraz twarzy i proporcji, jaki mu się podoba. No i na przykład zostało też to zbadane, chociażby ostatnio przy wielkiej popularności serialu Squid Game były też rozkminy na YouTubie, na przykład dlaczego ta aktorka, co grała tam tę babeczkę z Korei Północnej, wielu osobom się bardzo podoba. No otóż to jest właśnie ta proporcja twarzy i te oczy, tutaj, że jest wężej, tutaj bardzo taka dziewczęca delikatność, ale z drugiej strony coś intrygującego. No na to wszystko są badania i no taka twarz jak ma, ja, ja mam, jest nieatrakcyjna, po prostu, fakty, koniec. <laughs> Nie, nie musicie mnie tutaj przekonywać, ani mi mówić, że jest inaczej. Więc, więc to jest ten powód wyglądowy. Chciałabym się czuć ze sobą dobrze, w zgodzie ze sobą i tyle.
Ale całość tej decyzji o operacji to jest w pełni ta synergia tych wszystkich trzech aspektów. Tak więc to są moje przyczyny. Myślę, że wasze mogą być zupełnie inne. Możecie mi dać znać, jakie są wasze przyczyny, jakie wy mieliście tutaj doświadczenia, jaka była wasza motywacja. Możecie to pisać jak najbardziej szczerze i, i w ogóle, bo myślę, że to jest taki safe space, jeśli chodzi o wady szczęki, bo też kto będzie to oglądał, kto nie do końca ma ten problem. Myślę, że raczej większość osób, które myślą, że mają ten problem albo się zastanawiają, czy zacząć coś z tym robić. Tak więc bardzo Wam dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!